Cześć, witajcie, z tej strony Rejstus i zapraszam was na kolejny materiał z serii Online News. Jakiś czas temu wspominaliśmy wam o Marauders, czyli sieciowej produkcji skoncentrowanej dookoła rajdowania. Wcielimy się w kosmicznych korsarzy i będziemy napadali na inne statki, przy czym czasem będą to N P C-ki, a innym razem gracze. Jedno jednak jest pewne, walki nie unikniemy, bowiem dookoła niej skoncentrowana jest cała produkcja. W meczu może brać udział nawet szesnaście osób, dlatego atrakcji nie zabraknie. Warto zaznaczyć, że do akcji wskoczymy sami lub w trzyosobowym zespole. Twórcy planują pierwsze zamknięte testy alfa, które ruszą czwartego maja i dostępne będą do dziewiątego. Możecie się do nich zarejestrować i liczyć na otrzymanie dostępu lub zapewnić go sobie w inny sposób, preorderując grę. Cena? Normalnie byłoby to sto trzydzieści złotych, ale w ramach promocji za jedyne sto szesnaście złotych wyrwiecie Marauders przedpremierowo. Taka tam historia z Korei Południowej, która powinna być ostrzeżeniem dla wszystkich cheaterów w M M O R P G-ach. dwudziestego kwietnia Centralny Sąd Okręgowy w Seulu skazał czterdziestoletniego mężczyznę na rok i sześć miesięcy pozbawienia wolności za kopiowanie przedmiotów w grze Aika Online. Między grudniem dwa tysiące siedemnastego roku a majem dwa tysiące dziewiętnastego roku pan oszust dzięki luce w grze skopiował przedmioty aż dwa tysiące sześćset trzydzieści razy. Łączne straty producentów oszacowano na dwadzieścia trzy miliardy wonów, co daje około osiemdziesiąt milionów złotych. Co ciekawe, Hanbitsoft po odkryciu całej afery chciało załatwić sprawę jeden na jednego. Zaproponowano cheaterowi grzywnę w wysokości jednego miliarda wonów, ale ten odrzucił ofertę. Sprawa trafiła więc przed oblicze sądu, który nie miał litości dla oskarżonego. Praktycznie wszystkie zarzuty zostały podtrzymane, co doprowadziło do skazania czterdziestolatka. Nie przepadamy za mówieniem o takich rzeczach. Nie w stosunku do gier M M O R P G, które istniały długie lata i które wychowały na sobie całe pokolenia osób. Niestety na każdą grę prędzej czy później przyjdzie czas. Teraz akurat padło na Forsaken World, który ogłosił zamknięcie serwerów. Po jedenastu latach będziemy musieli pożegnać się z tym tytułem. Będziecie jednak mieli sporo czasu na pożegnanie się z Forsakenem. Zamknięcie serwerów zaplanowano dopiero na trzydziestego listopada. Gracze mogą liczyć na zwrot kosztów z ostatnich miesięcy lub ewentualne przeniesienie punktów Item Shop do innych tytułów. Isle of Dread, tak nazywa się kolejny dodatek do Dungeons and Dragons Online, który już ósmego czerwca zawita na serwery gry. Rozszerzenie powiększy maksymalny poziom doświadczenia, wprowadzi przygody bazujące na klasycznym Dungeons and Dragons, doczekamy się także nowych regionów, nowych potworków oraz nowych wyzwań. Jednak najważniejszą nowością będzie zaimplementowanie nowej rasy do gry. Tabaxi. Wystartowała już przedsprzedaż dodatku. Standardowa wersja kosztuje czterdzieści dolarów, kolekcjonerska osiemdziesiąt, a Ultimate Fan Bundle sto trzydzieści.
W tym tygodniu, trzeciego maja, rozpoczną się Zawody Strażników dwa tysiące dwudziestego dwa, darmowe wydarzenie dla wszystkich graczy Destiny dwa. To wydarzenie to tradycja i idealna okazja, by obudzić ducha przyjacielskiej rywalizacji. Choć atmosfera dorocznej walki klas pozostaje taka sama, w Zawodach Strażników dwa tysiące dwudziestego dwa będzie czekać na graczy kilka zmian. Nowością, która pojawi się w tym roku w Zawodach Strażników, jest punktacja szturmów, w której brany jest pod uwagę czas gry w playlistach zawodów strażników. Są również medale szturmów zaprojektowane po to, by nagradzać graczy za dokonywanie robiących wrażenie wyczynów, takich jak pokonywanie armii wrogów za pomocą wykwintnej sztuczki, jaką jest strzaskanie. Pomoże to również graczom, którzy czują, że są dobierani z osobami, które po prostu przelatują przez szturmy. Nie zabraknie oczywiście nagród, a także wyróżnień dla najlepszych graczy, więc powodzenia i bawcie się dobrze. Zawody strażników ruszają trzeciego maja i potrwają do dwudziestego czwartego. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!